Dzień dobry! Dzisiaj pokażę Wam, jak mi się sprawdziła metoda winter sowing, siewu zimowego w butelkach. Wysiałam zatrwian Suworowa, zwykły zatrwian, lwią paszczę i kosmos. Metoda dla mnie sprawdziła się fajnie, ale nie dla każdej roślinki. Jednak są bardziej i mniej wrażliwe na przymrozki i to trzeba wziąć pod uwagę. No i tutaj super zatrwiany wyszły, czas je powysadzać. No ale niestety kosmos nie nadaje się. Albo było za zimno, albo wdała się zgorzel, ale widzę, że on jednak jest bardzo nieodporny na przymrozki, na chłody, więc jego trzeba po prostu wysiewać później. Tutaj wysadziłam już pozostałe lewkonie, już wszystkie są wysadzone i fajnie sobie rosną. Przy okazji też poszerzyłam jeszcze dalej rabatę, bo chcę tutaj zmieścić wszystkie dalie i jeszcze kwiaty jednoroczne. No i tak za ciosem poszerzyliśmy też jeszcze jedną rabatkę, no bo naprawdę kwiatków mam sporo do wysadzenia i to wszystko musi się gdzieś zmieścić. Tutaj mam jabłonki kolumnowe, już mają pierwsze pąki kwiatowe. Mam nadzieję, że w tym roku wreszcie sobie zjem jakieś dobre jabłuszko. Z tyłu ładne naparstnice. Poidełko też już czeka na pierwszych amatorów. I druga jabłonka kolumnowa też ma pełno pąków kwiatowych. Oczywiście mszyca też już się pojawiła, ale mam nadzieję, że biedronki tak samo szybko przylecą. A tutaj moja różyczka, którą eksperymentalnie przygięłam do ziemi i wygląda bardzo dobrze. Mam nadzieję, że z każdego tego pędu będzie kwiatek. Powinno wyglądać to super. Być może będę musiała tutaj użyć jeszcze podpór. Jest to róża pienna. No i jak tak przygięłam, to rzeczywiście może fajnie wyglądać. Tutaj mam rządek moich ukochanych lilii, które już wschodzą.
Tutaj bobik, który podpędziłam w domu, wyrzuciłam jeszcze jak było zimno do ziemi i już sobie świetnie rośnie. Rozłożyłam też nawadnianie, ale o tym w następnym filmie. I tutaj w tym roku chyba uda mi się zjeść też pierwsze szparagi. Chyba mają trzy lata od nasiona. I tak to wygląda na razie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia niedługo. Będzie o nawadnianiu.